Jola Rutowicz, która od jakiegoś czasu mieszka w Stanach Zjednoczonych, chętnie chwali się w mediach społecznościowych swoim życiem. Jednak ujęciami z ukochanym nie zasypuje fanów. W końcu jednak pokazała się z partnerem. Nagrała krótkie wideo, które wrzuciła do sieci. Jola Rutowicz pokazała ukochanego. Takimi zdjęciami nie każdy chciałby chwalić się w sieci. Jolanta Rutowicz zyskała popularność w dwa tysiące siódmym roku, kiedy wzięła udział w programie Big Brother. Szybko została zapamiętana przez widzów, a to między innymi przez charakterystyczny wizerunek, zamiłowanie do lateksowych ubrań, różu i bardzo długich paznokci. Co ciekawe, po latach przyznała, że jej postać w show była wykreowana. W każdym razie, występując w programie, wzbudziła kontrowersje, ale to chyba się opłaciło, bo wygrała edycję, w której wzięła udział. Choć wystąpiła jeszcze w programie Gwiazdy tańczą na lodzie i pojawiała się później na ściankach i różnych eventach, to w showbiznesie nie została zbyt długo. Zobacz, zapomniana Jola Rutowicz opowiedziała o występie w Big Brotherze. Jej kolorowa postać była na pokaz. Miała speca od wizerunku. Z czasem Jola Rutowicz zmieniła swój wizerunek i życie. Wyprowadziła się do Miami i chętnie relacjonuje swoją nową rzeczywistość, w której u boku ukochanego żyje z dala od blasków fleszy. Pokazała ujęcia ze swoim tajemniczym partnerem. Trzeba przyznać, że nie każdy chciałby podzielić się tak intymnymi kadrami z innymi osobami. Myślicie, że kiedyś zamieści ich wspólne zdjęcie i zdradzi nieco więcej o swoim wybranku?